Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o konkurencji, czyli taki odcinek dla młodych przedsiębiorców. Sam jestem młody, mam 24 lata i chciałbym Wam właśnie opowiedzieć, co ja zauważyłem właśnie prowadząc firmę, prowadząc działalność, trochę gospodarstwo, jak to wygląda właśnie z mojej strony, co ja zauważyłem, jeżeli chodzi o kwestie związane z konkurencją. Także takie praktyczne porady, nie żadne teoretyczne wyczytane z książek. Słuchajcie, pierwsza taka rzecz, którą ja zauważyłem, jest to, że dużo ludzi mówi, w wielu książkach jest to napisane, żeby w ogóle nie patrzeć na konkurencję. Uważam, że jest to błąd. Uważam, że przede wszystkim trzeba się skupić na sobie. Natomiast jeżeli zakładacie, powiedzmy, zakład fryzjerski, warto jest sprawdzić, czy w okolicy są już takie zakłady, warto pochodzić do tych zakładów, zobaczyć, co one oferują, żebyśmy my oferowali trochę inne usługi, to znaczy wiadomo, że to będzie fryzjerstwo na przykład damsko-męskie, natomiast możemy dawać jakieś rabaty, jakieś karty właśnie rabatowe, czasami może jakieś słodycze dla najmłodszych, po prostu żeby się troszeczkę wyróżnić jako taki zakład. Więc myślę, że w jakimś stopniu na pewno trzeba na tą konkurencję patrzeć. Natomiast nie jest to żaden wyznacznik i też nie sugerowałbym się tym, że jeżeli jedna firma dobrze prosperuje albo właśnie źle prosperuje, wy to założycie, to też będziecie źle prosperować. Nie ma na to reguły, w zależności jakie macie umiejętności, jak to umiecie robić. Oczywiście są produkty, które na rynku się praktycznie słabo sprzedają, bo jest taki monopol na te produkty, ciężko jest wejść na rynek z niektórymi produktami, a raczej w obecnych czasach z większością produktów z tego względu, że jak sobie nawet podzwonicie po firmach, to łatwo jest coś wyprodukować, gorzej jest to sprzedać. Zadzwonicie do firmy, firma Wam może wyprodukować, słuchajcie, tak na dobrą sprawę większość rzeczy, jak do jakiejś zadzwonicie i będzie im się to kalkulować. I też oczywiście ilościowo, w zależności co to jest. Natomiast jeżeli tu mówimy powiedzmy o produktach spożywczych, na których coś tam wiem, to mogę Wam powiedzieć, że tutaj mówimy o bardzo dużych ilościach. Wtedy faktycznie Wam się to kalkuluje przy sprzedaży, ale musicie mieć rynek zbytu. Mamy obecnie bardzo dużo marketów, bardzo dużo sklepów, są jeszcze dodatkowo jakieś bazary, handlarze, ludzie mają swoją żywność czasami jeszcze, więc ciężko jest naprawdę niektóre produkty sprzedać, jeżeli nie mamy tej marki. A kolejna rzecz bardzo ważna właśnie związana z marką osobistą, słuchajcie, i nie tylko, i też dołączając do tego konkurencji, jest taka, że każdy powinien stworzyć swoje portfolio, uważam. Każdy powinien mieć swoją bazę klientów, każdy powinien mieć zaufanych ludzi, produkt powinien być dobrej jakości i powinien taki produkt się na rynku sprzedać. Oczywiście ktoś powie, że reguły na to nie ma, bo słuchajcie, nie ma, natomiast warto jest zastanowić się po prostu nad paroma rzeczami, o których teraz Wam powiem. Pierwsza rzecz to jest to, co lubimy robić, co chcemy robić i co potrafimy robić, a kolejna jest taka, czy w ogóle rynek tego potrzebuje. I radziłbym szczególnie tym młodym osobom, które zaczynają, jesteście w moim wieku czy młodsi, żebyście po prostu na samym początku sobie testowali na małej próbie. Jeżeli ktoś sprzedaje krzesła, słuchajcie, to nie kupujcie 4 tirów krzeseł, tylko kupcie sobie Pół tira albo najlepiej 5 kompletów i zobaczcie, czy to w ogóle wam się sprzeda, czy rynek tego potrzebuje. Na początek uważam wręcz, że nie jest potrzebna jakaś super forma reklamy. Jeżeli produkt będzie dobry jakościowo, wy komuś zaproponujecie, powinny się te wieści w miarę możliwości rozejść i ten produkt powinien wam siłą rzeczy się sprzedawać, nawet na małej próbie. Natomiast jeżeli on się nie sprzedaje, widzicie, że zrobiliście, czy wyprodukowaliście, czy nawet jakieś usługi oferujecie i to nie wychodzi, to ja bym raczej w to za bardzo nie wchodził, z tego względu, że po prostu może wam to nie wyjść, a szkoda, żebyście utopili dużo ciężko zarobionych pieniędzy, a jeszcze w młodym wieku to domyślam się, że często te pieniądze nie są nasze. Kolejna rzecz, nie patrzyłbym na konkurencję, słuchajcie, w kategoriach tego, że ktoś ma wielkie magazyny, a wy dopiero zaczynacie, nie macie nic, bo często jest tak, że te wielkie firmy też zaczynały od niczego. Ktoś powie, że kiedyś były inne czasy, ale teraz też są inne czasy. Kiedyś niektóre rzeczy były lepsze, na przykład tego, że nie było dużo towarów na rynku i wszystko schodziło. Teraz niby te produkty nie schodzą, ale mamy internet. Jesteśmy dużo szybciej w stanie dotrzeć do pewnej liczby ludzi. Oczywiście nie jakoś łatwo, ale jesteśmy w stanie to zrobić. Co kiedyś było niemożliwe, trzeba było po tych firmach jeździć, wysyłać listy i tak dalej. Także tym bym się nie sugerował, że jakaś tam firma jest wielka, wy jesteście mali i wam to może po prostu nie wyjść, no bo wszystko może wam nie wyjść, natomiast tym bym się akurat tutaj za bardzo nie sugerował, tylko robił swoje powoli, krok po kroku. I kolejna rzecz bardzo ważna, szczególnie dla ludzi młodych, słuchajcie, i tak jak ja widzę po sobie, to jest ta cierpliwość, to żeby się nie poddawać, taka nieustępliwość w dążeniu do celu. To, że ktoś sobie coś tam kupił, czy to, że ktoś ma jakiś super samochód, to nie oznacza, że wy tego samochodu kiedyś mieć nie będziecie. Na razie trzeba się uczyć, rozwijać, nie wiem, dużo czytać, jeżeli lubicie, jeżeli nie, to po prostu działajcie i ciężko pracujcie. Przyjdzie czas na przyjemności. Nie ma co się rozpieszczać, jak macie pierwsze 1000, 2, 5 tysięcy złotych, to ja właśnie polecam sobie spróbować i też nie patrzeć, że są jakieś wielkie firmy, wy proponujecie taki produkt, a on już na rynku jest, bo prawda jest taka, że większość produktów, słuchajcie, na rynku no po prostu jest, nie ma się co czarować, w większości przypadków nie będziemy drugim Markiem Zuckerbergiem czy kimkolwiek, nie stworzymy drugiego Facebooka, nie stworzymy jakiejś wielkiej firmy transportowej czy produkcyjnej, w większości będziemy małymi przedsiębiorcami, ale grunt, żeby robić to, co się lubi, co się chce i czego rynek potrzebuje i wtedy na pewno my i klienci będziemy z tego zadowoleni. Także jeżeli chodzi o tą konkurencję, moi drodzy, ona jest w jakimś stopniu ważna, bo możemy zobaczyć, co konkurencja robi dobrze, co robi gorzej, co my możemy poprawić, oferując te same usługi albo ten sam produkt. Natomiast nie sugerowałbym się tym i nie zniechęcałbym się, że ktoś ma więcej. No ktoś ma więcej, bo szybciej zaczął, ktoś ma więcej, bo ma większe doświadczenie, więcej na tym rynku działa, wie już, jak to robić. Ale mimo wszystko bym próbował, bo szczególnie właśnie w tym młodym wieku powinniśmy to robić, bo potem jak będziemy mieli po lat 30, 40, 50 i więcej, mając rodzinę, wierzcie mi, że będzie dużo trudniej to zrobić. A teraz powiedzmy, nie wiem, jeżeli jesteście przed studiami, Jeżeli jesteście po studiach, czy w trakcie, czy w ogóle nie idziecie na studia, macie po 20 parę lat albo nawet jeszcze nie, to warto jest, słuchajcie, pierwszy biznesik sobie taki zacząć. Fajne jest to, że mamy tą kwotę wolną, kiedy nie musimy jeszcze tej działalności rejestrować, więc na małej próbie popytać znajomych, rodziców, kolegów, czy nawet obcych ludzi, czy oni by byli takim produktem czy usługą zainteresowani i zacząć działać. Liczcie się z tym, że pierwsze biznesy Wam nie wyjdą, jest to normalne, jest to naturalne, najczęściej one nie wychodzą. Ważne jest to, żeby wiedzieć, że nie każdy ma umiejętności przedsiębiorcze, pewnych rzeczy można się nauczyć, natomiast niektórzy mają taki charakter, że będzie im dużo gorzej. Widzę często po znajomych starszych lub młodszych, którzy mają duże firmy lub małe, że po prostu niektórym to przychodzi łatwiej, bo mają taki charakter, mają takie cechy osobowości, a niektórym to przychodzi dużo trudniej, co też nie jest złe, bo też nie każdy będzie przedsiębiorcą. Bardzo dobrze jest być również pracownikiem, bardzo dobrze jest pracować u kogoś, macie ciszę, spokój. Wiadomo, że może te pieniądze nie są jakoś super satysfakcjonujące, ale coś za coś, więc no tutaj po prostu trzeba się zastanowić, co się chce robić, jak się chce robić i mówię, tą konkurencją aż tak bym się nie przejmował, natomiast mimo wszystko w jakiś sposób zwracałbym na nią uwagę, jeżeli ona istnieje gdzieś na rynku, bo teraz sobie zobaczcie, otwierając kolejny skład budowlany, a macie u siebie w miejscowości powiedzmy na 15 tysiącach mieszkańców 3 takie składy. No czy wam się to wybije? No jeżeli nie macie jakichś super, nie wiem, super pomysłu czy super cen, a raczej wchodząc na ten rynek nie będziecie mieli, może być bardzo ciężko. Te firmy już mają jakieś tam zaplecze finansowe, a jeżeli nawet nie, no to mają już pozyskany rynek właśnie, czy też mają jakichś tam kontrahentów, ludzi, z którymi współpracują wiele lat, więc żeby się wbić na taki rynek, po prostu trzeba to robić bardzo, bardzo, bardzo powoli, z dużą dawką, dużą dozą cierpliwości i też nie macie pewności, że to Wam wyjdzie, więc w jakiś sposób na tą konkurencję i tak bym uwagę zwracał. Ale jeżeli jest to Wasza pasja, to mimo wszystko próbujcie. Trzymajcie się, moi drodzy, mam nadzieję, że rady były pomocne. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć.